dwudziestego czwartego września na terenie miasta i gminy Siewierz odbyła się impreza sportowa o nazwie Silesia Race.
Czyli takie zawody na orientację, które organizujemy dwa razy w roku, jesienią i zimą, zawsze w innym miejscu województwa śląskiego, właśnie po to, żeby pokazywać różne tereny, różne, różne powiedzmy miejsca. Cztery trasy do wyboru, od takiej sportowej gry miejskiej, czyli tam powiedzmy maluszki z rodzicami, po trasy piesze, rowerowe i coś takiego, co się nazywa rajd przygodowy, czyli to ma w przypadku jesieni to ma teraz i bieganie, i rower, i kajak, czyli taki triatlon, wszystko oczywiście z mapą, z kompasem na orientację, więc trzeba jakby tą mapę i te wszystkie azymuty ze szkoły, z geografii, z W F u, trzeba to wszystko no, mieć w małym paluszku, albo przynajmniej dobrze to mieć opanowane.
Na szczególną uwagę zasługuje Gra Miejska, w czasie której rodzice oraz ich podopieczni dostali mapę Siewierza wraz z listą zadań do wykonania.
Na grze miejskiej mamy około pięćdziesięciu ekip, czyli to jest powiedzmy niecałe dwieście, dwieście osób, dwadzieścia jeden punktów kontrolnych, czyli miejsc, gdzie ci Państwo po prostu muszą trafić w Siewierzu, odnaleźć jakieś miejsce i, i, i po prostu jakby mamy dwa takie, jakby dwie kategorie punktów kontrolnych. Albo jakaś tablica taka powiedzmy pamiątkowa, informacyjna o jakimś zabytku i trzeba tam jakąś datę, trzeba jakąś informację odpisać, po prostu przeczytać, zaznajomić się z tym i to odpisać na kartę startową. Albo mamy kilka takich miejsc, gdzie są nasi ludzie i oni po prostu będą prosili zawodników, żeby wykonali jakieś zadanie sprawnościowe albo logiczne i od tego, jak ci Państwo to zadanie wykon-, wykonają, dostają takie powiedzmy minuty karne, no i później jakby te minuty im doliczamy jakby na mecie, więc generalnie finalnie kto wygra jest tak sumą jakby takich dwóch rzeczy. I czasu, kiedy kto to zrobi najszybciej i po prostu momentu, która drużyna najmniej tych minut karnych jakby uzbiera w czasie całej, całej gry, całej zabawy.
Co jest do wygrania?
Nagrody rzeczowe mamy. Mamy gry planszowe, sprzęt sportowy, tak jak w takich imprezach tego typu to, to jest.
Biuro zawodów zorganizowano w hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer jeden. Uczestnicy gry miejskiej wystartowali punktualnie o godzinie jedenastej, a na wykonanie zadań przewidziano cztery godziny. Kolejność wykonywania zadań była dowolna. Zadania przygotowane przez organizatora były nie lada wyzwaniem nawet dla osób pochodzących z Siewierza.
Impreza bardzo ciekawa. Bieg, e, no, akurat braliśmy udział w, grze, w grze miejskiej, więc bieg, e, więcej było marszu. E, kilkanaście punktów do e, znalezienia. E, na niektórych były zawody, można powiedzieć, tak, które mieliśmy wykonać. No najtrudniejsze, gdzie straciliśmy najwięcej czasu, to było skok przez linę. Musieliśmy w trzy osoby e, przeskoczyć e, skakankę. No niestety się nie udało. Więc to było, to było na pewno najtrudniejsze.
A jak w ogóle organizacja tego wszystkiego? Czy, czy znajomość tutaj Siewierza pomogła wam w tym dzisiaj, czy, czy jednak te zadania były na tyle trudne, że, że nawet znajomość Siewierza nie, nie była w stanie wam pomóc?
Przydała nam się znajomość Siewierza w zadaniu na zamku, który był test wiedzy o Siewierzu. Mieliśmy zdecydowaną przewagę.
Które zadanie najbardziej przypadło do gustu dzieciom?
Które? Chyba na placu zabaw e, przejście przez liny.
Tak?
Albo E, stragan z owocami.
W parku.
W uroczystości wręczenia nagród uczestniczył burmistrz miasta i gminy Siewierz pan Zdzisław Banaś, który w krótkim przemówieniu przywitał przybyłych gości i pokrótce przybliżył rys Siewierza. Pierwsze miejsce w grze miejskiej po Siewierzu zdobyła drużyna z Częstochowy.
Co najbardziej Ci się spodobało tutaj w Siewierzu w czasie tego wyścigu?
No, w Siewierzu to ładne miasto, tak są ten, takie historyczne, a na biegu to zadania.
Które zadanie było najfajniejsze, co najlepiej wspominasz?
Co najlepiej wspominam? Zamek chyba w Siewierzu ciekawy był. Tam jest zadanie, było karta quiz taki do zrobienia. Ciężki, ale ciekawy. Można dużo poznać.
A panu jak Siewierz przypadł do gustu?
E, no, często przejeżdżamy i w zasadzie, bardzo często, bo przynajmniej raz w tygodniu przejeżdżamy i w zasadzie znaliśmy to, to miasto tylko od strony autostrady, ale mogliśmy w końcu zatrzymać się tutaj na dłużej, tak, i, i spędzić no, no, miły czas, tak.
E, która przeszkoda była najtrudniejsza, która była najfajniejsza?
E, no najtrudniejsze na pewno był e, e, punkt przy kościele, gdzie należało zidentyfikować e, symbole religijne i tutaj to sprawiło najwięcej, e, najwięcej trudności. No najciekawszy to chyba park ze ścieżką dydaktyczną.
Gratulujemy wszystkim uczestnikom i życzymy kolejnych fascynujących przygód.